Cześć, Chmiel z tej strony. Dzisiaj przyszła kolej na Polski Związek Piłki Nożnej, a konkretnie na pana Grzegorza Lato. Niegdyś wspaniałego piłkarza, a teraz prawdopodobnie na szemranego typa i łapownika, łapówkarza. Pamiętam, jak poszła informacja jakiś czas temu, parę lat temu, że pan Grzegorz Lato ma zostać szefem PZPN-u. Wtedy kolejny gwiazdor Orłów Górskiego, czyli pan Jan Tomaszewski, prawdopodobny konsultant Służby Bezpieczeństwa na marginesie. Wtedy Jan Tomaszewski, jak się dowiedział, że Lato ma zostać szefem PZPN-u, powiedział coś takiego w jednym z wywiadów. Grzesiek? Przecież to trzeba umieć pisać i czytać. No, co jak co. Jedno trzeba przyznać panu Grzegorzowi Lato, że może czytać i pisać to tam niekoniecznie, czy mówić. Niekoniecznie u niego te umiejętności stoją wysoko, ale liczyć potrafi. Z tego nagrania, które teraz wyciekło, też w dziwny sposób akurat w tej chwili, z tego nagrania wynika, no, że po prostu nie daje się orżnąć. Jak ma dostać odpowiedni procent, to nie da się orżnąć przez oszusta, jak mówi jego rozmówca. I łapuwa ma wynosić nie bańkę, tylko 3 bańki. I pan Grzesiek tego nie popuści. Po prostu nóż się w kieszeni otwiera. Problem polega na tym, że pewnie znowu nikt z tego powodu, jeżeli oczywiście wyjdzie, że jakieś dowody będą, jakieś oskarżenia, jakieś praca była wykonana, może czy będzie wykonana przez prokuraturę, nawet jak się cokolwiek potwierdzi, no to co, będzie coś? Czy przypominacie sobie kogokolwiek w Polsce z tak zwanej nomenklatury, który oprócz Lwa Rywina, kogokolwiek oprócz Rywina i być może Dochnala, który został skazany w jakiś sposób za korupcję? No, a nawet jak został skazany, to zawsze do końca będzie szedł w zaparte, że to jest polityczna intryga, że to jest okrutne, że to jest porażająca niekompetencja prokuratury i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie pamiętam, żeby ktokolwiek w Polsce powiedział tak, zbłądziłem, przepraszam.
No niestety nie żyjemy w Japonii, bo w Japonii taki gość generalnie najpierw by wszystkich przeprosił, popłakał się przy tym, ukłonił, a potem rozciął sobie brzuch i umarł. Kurczę. Gdzie my żyjemy? Ludzie, słuchajcie, gdzie my żyjemy?